Rycze.
No idźcie, idźcie na dwór odpoczywać. Po co tu włazicie?
Mama, mama,
Nie wiem.
nie.
Już niedaleko czeski Krumlov. Mapy Google nas przepuściły przez całe czeskie Budziejowice w sposób taki, że hulajnoga by się nie zmieściła. Ale daliśmy radę. Taka siła.
Idziemy zaraz na chrynolki i piwko.
Tak jest.
No.
Kochani, gdzie jesteśmy?
Po piwku jesteś.
Jesteśmy na kampingu Olšina.
Musisz jeszcze raz.
Kikijacie.
No, to co? Gdzie jesteśmy?
Edyta odkryła, że to jest specjalna pizza dla gladiatorów, ponieważ dalej instrukcja pisze, że to jest pizza kozesrania, że jutro może być ciężko.
Jakaś babcia wkurzona szukała swojego wnuczka i zaczęła mówić: Pedziu, Pedziu.
Że znam już jedno z czeskich imion. Siema, Olek.
Wstaliśmy. Idziemy po zakupy.
Ekipa idzie po zakupy, testować nowy wózek.
Tak.
Olek.
Trzy.
Ja może się...
Jak trzyma.
I teraz lepiej.
Ojej.
Też lata.
Zjedliśmy śniadanko i ruszyliśmy sobie dalej na kolejny kemping do Bledu, czyli nasz kemping, który przez tydzień czasu ma być naszym miejscem pobytu. Wiemy, że jest co? Sporo korków po drodze.
Tak, ale nie spieszymy się nigdzie.
Piękna droga, piękne widoki, góry, lasy.
Jest co jechać. Zefir troszkę się męczy, ale daje radę.
Tak jest.
Silny Zefir.
O Boże.
Karol, gdzie my jesteśmy?
No gdzie jesteśmy? Gdzieś na parkingu.
Tak.
A Boże, próba trzecia. Dobra, zatrzymaliśmy się gdzieś na <laughs> parkingu. I mama teraz nam przygotuje jakieś kanapeczki, jedzenie lub inne tego typu rzeczy.
Tego lata.
Tuczemy się w Salzburgu. Salzburg. Co znaczy Salzburg? Solny Bóg.
Solna góra.
Solna Bura. Solna Bura.
Berg by było, nie?
No, zmęczeni jesteśmy. Na termometrach 34 stopnie.
Ształ. Ształ.
O. Jedziemy. Damy radę.
Dobra, no jak widać, ich trochę, no że tak powiem, zatrzymało w miejscu. Ciągle auto dojeżdżają. Proszę tutaj kolej.
Dojechaliśmy do Słowenii. Przejechaliśmy, mają fajną granicę przez tunel 8-kilometrowy. I w tunelu tyle było spalin, że aż nas czujnik w kamperze zaczął wyć. To że dobrze, że przeżyliśmy. No, ale mieliśmy szczęście, nie staliśmy długo w korku, a w drugą stronę widać, że z 3 godziny to przynajmniej. To że 20 minut do Bledu. Jedziemy.
Jakie góry? Góry!
Dobry dan.
Dobry dan.
Hello?
Camping Bled?
Yes.
We have a reservation, yes.
You have a reservation?
Yes.
<laughs> Fajnie złapałeś.
Co zrobiłem?
Złapałeś za wiechę.
We have a reservation, yes.
You have a reservation?
Yes.
Ale śliczna turkusowa woda. No piękna jest. Patrzcie.
Lody!
Są lody? <laughs> Co tu się odbywa?
No Olek miał trzymać i nagle puścił i zostawił brata pod siebie. I się oblał cały.
Olek, jak wyglądasz?
Oblałeś się?
Trochę. Super wyglądasz.
No jak miałeś trzymać?
Teraz ja
No trzymaj.
Ja trzymam.
No, trzymaj, no.
Lasem kanale.
Ale...
Poranek nastał. Edyta poszła kupować świeże bułeczki z bułeczkowozu. Czas na kawę. Mam od tego ludzi.
Tak.
Olku, jesteś gotowy?
Tak. Okej.
Okej.
No to jedziemy. A nasza parcela wygląda tak. Trochę jak zmoknięta kura. Byliśmy dzisiaj na małej wyprawie rowerowej. Objechaliśmy Bled i wróciliśmy, a potem mamy w założeniu, jak przejdzie burza i opady, wybrać się na punkty widokowe.
Karol, jak zwykle szambowóz. Nagrywam. <laughs> Gówniana robota. <laughs> I to Messi robi.
Co?
Przygody się zaczynają. Zrobiliśmy taką sztajfę i nagle patrzymy, że Karol jest w klapkach. <laughs> Musiał wracać po zwykłe buty, bo by nie dojechał, nie poszedł później po tych skałkach.
Tak. Tak.
A my sobie czekamy z Olkiem. Dobrze, że mamy ładne widoki.
Zobacz, jakie lagi są.
Kajakarze trenują, bo tu jest na jeziorze Bled olimpijski ośrodek słoweński przygotowań. Normalnie dla kajakarzy.
Zobacz, co mnie.
Szykują się na olimpiadę.
Zobacz, co mnie. To nie ta foto.
Jedziemy sobie. Widoki nie najgorsze. Wyjeżdża Unimog. Pewnie tu robi jako traktor. Jesteśmy parę kilometrów przed Vintgarem. Parking na górze już zajęty, ale Dytka coś tam znalazła. Że zaraz będzie pogotowie.
Znalazłam pasieki, o których czytałam. Dokładnie nie doczytałam. Mam nadzieję, że mnie pszczoły nie pogryzą. To se medwed dobrowe da med za zdrowie je. Cokolwiek to oznacza, to było na pewno o niedźwiedziu i zdrowiu i miodzie.
Masa i niedźwiedź.
No, myślę, że coś w stylu, że niedźwiedź dobrze wie, że miód to samo zdrowie. <laughs> I tutaj są właśnie takie pasieki, raczej olbrzymia, olbrzymia, może nie olbrzymia, pasieka w stylu szopki i kolorowe wejścia dla pszczółek. Trochę jeszcze podejdę, chociaż ja fanką pszczół nie jestem może za specjalnie, ale ekstra miejsce. Okej, jedziemy dalej. Ha? Gonią mnie?
No nie jest łatwo się okazało, ale zawsze, żeby było fajnie, to nie może być łatwo. Znaleźliśmy wodopój i korzystamy z tego, bo Karol, przepocenie jest spore. Jest bardzo przyjemnie.
Proszę zakręć. Dobra. Idź se, Karol, stopy włóż, naprawdę dużo. Bardzo ładna przydrożna kapliczka, ładnie utrzymana. Co, jest lekko? Lekko, fajnie i przyjemnie? A komuś to jest lekko? Fajnie i przyjemnie?
Nie jest lekko. Nie jest lekko. A już niedaleko. Ale ślicznie.
Polak niedaleko.
Niedaleko. Olek już się zmęczył.
Google Maps. Może będziemy, chociaż za szybko jechał. A może nie. <laughs> Fajnie jakbyśmy byli, <laughs> pamiątka by była. Zobaczymy.
Co to jest, Karol?
Ją.
Piękne.
Ją.
Jesteśmy u wejścia wodospadu Vintgar, wąwozu. Widzimy rzekę Socza to jest, nad którą krystalicznie czystą, błękitną, nad którą unosi się para. W powietrzu jest prawie 30 stopni, a rzeka jest zimna, górska. Idziemy sobie dalej takimi kładkami. O, z tej strony też pięknie. No ciągle tymi kładkami idziemy.
Ciągle tymi kładkami.
Tak. Ślicznie. Brama wejściowa, żeby nikt sobie nie mógł wejść. Kolczastka. Tak, dokładnie.
Weszliśmy to, byliśmy pierwsi do tiketu, a walnęliśmy jednego browarka i już było ze 100 osób.
No to wina browarka. <laughs> Albo po prostu za późno wstaliśmy trochę. Ale i tak jest bardzo ładnie. Zobaczcie, wszystko widać. Całe dno. Rzeka jest turkusowo, zielono, biała, kremowa. Tam się unosi para. Idziemy sobie wśród skał porozrzucanych dookoła. Proszę bardzo, jakie formacje skalne. Wszystko razem tworzy taki bardzo monumentalny obraz.
Wow. Ale ładnie. Zasłużone lasko. Pijemy lasko w lasko. Karol, daj trochę loda, bo mi tak się cukru chce. O.
Dobre, nie? McDonald's są najlepsze.
Niekiedy cukier przydatna sprawa, nie?
No. Przecież herbaty teraz cukrów nie piję. Ale mogę sobie w każdej chwili wyskoczyć.
Co to? A skąd masz cukier? Po co?
<laughs> Nie wyskoczyć.
Czy Solutku, co się dzieje?
Dzieje się.
Do tego, kiedy już wpadam, całkowicie wpadam.
To nic, ja cię potem powycieram. Nic.
W koniec. Po prostu sobie biorę taką saszetkę, wsypuję.
Ty masz rację. Może uratować życie. Bardzo mądre. Jesteś jak Bear Grylls.
A mój to serio.
Co tam szefowa?
Mam kawę i zaszaleję ją posłodzę.
Już raz mi się uratowało. Sprawdzono metodę.
Uwaga, tu Edyta podjęła wyzwanie, że przebiegnie porzeczkę. Start!
Okej, wracam.
<laughs> Nie, nie wracaj, nie wracaj teraz, nie wracaj. No weź, no nie wracaj.
Tato!
Tu nie widzę żadnego kościoła, kochany. Tak? Jak zwykle mama coś wymyśliła. Jakiś kościółek na jakiejś górce i zamiast na dół musimy jechać ciągle pod górę.
O, wierzycie mi, że jest kościół?
O! Ty! No nie da się ukryć. No jest.
Jest kościół na szczycie góry, ale mam dziwne podejrzenia, że brama będzie zamknięta. Się tu dostać. O, moment, <laughs> haha, weszłam. <laughs> Okej. W zasadzie nic nie czytałam, nic nie wiem o tym kościele. Po prostu zobaczyłam go z dołu i postanowiliśmy wjechać.